Kierowca trzeźwy, kobieta, która zginęła pod kołami ciężarówki, to 87-letnia elblążanka. W tej chwili kierowca jest przesłuchiwany, ustalamy okoliczności tego zdarzenia. Wiemy tylko, że w ostatniej chwili, jak jechał do przodu, zauważył, że kobieta przechodziła, tak, nie zauważył już, że jest pod kołami. Zginęła na miejscu.
Powolutku już jechaliśmy, bo mieliśmy chyba lęk. Weszła, no. Nie.